Witajcie na kolejnym wideo. To jest mój starusieńki Dell Wyse. I tutaj mamy taki dodatek, widzicie? To jest macierz sprzętowa. Dwa dyski twarde. Oczywiście można sobie je wyciągnąć. Zwykłe dyski na SATA 1 terabajtowe. To jest taka moja serwerownia mała. I z tego cały czas praktycznie korzystam. Jak jeden dysk szlag trafi, to zawsze jest kopia zapasowa na drugim dysku. Bardzo fajny zestawik. Wyse idealnie wręcz działa z tym właśnie dyskiem, z tą kieszenią. Z tyłu jak to wygląda? Musiałem sobie taką przelotkę troszkę przerobić. Tutaj zabrałem tą całą maskownicę i zasilanie jest podłączone bezpośrednio z płyty głównej, a zasilacza, którego tu używam, jest to zasilacz 19V od laptopa marki Asus. 3 ampery, bez problemu to ogarnia, daje radę. Ale nie w tym rzecz. Rzecz w tym, że serwery lubią się czasem zwiesić i tracimy do nich dostęp. I co wtedy? No i akurat w ostatniej paczce znalazłem też coś takiego. Bardzo skuteczne rozwiązanie od firmy Montis. Mechaniczny programator czasowy. 3680 W nawet wyciąga. No i tutaj mamy minimum 15 minut, to jest na jakie możemy sprawić, że urządzenie jest wyłączone. No nie da się inaczej, ale mi to spokojnie wystarcza. A jak to działa? No chyba bardziej prostego urządzenia nie znajdziecie na rynku. Ja sobie to powyciągam. Zwykły mechaniczny programator, czyli zasilacz do mojego serwera musimy podłączyć tu w to wejście, a to wkładamy gdziekolwiek, gdzie jest prąd. Ustawiamy tutaj ten suwak na symbol zegarka. Tu na tym pokrętle ustawiamy godzinę, jest teraz 17 dokładnie. I żeby urządzenie mi się wyłączyło na przykład o pierwszej w nocy na 15 minut, żeby się zrebotowało, zrestartowało, co trzeba zrobić? Najpierw musimy wszystkie te guziczki tu powciskać, wszyściutkie, no praktycznie wszystkie, zostawimy tylko jeden uniesiony dookoła. No jest tego wciskania tutaj troszkę. Wszystkie sobie powciskamy. Mi to tam nie przeszkadza, że 15 minut o północy serwer będzie niedostępny, bo i tak nikt na niego nie wchodzi o tej godzinie. Tam ruch mam jakiś, jest sporo odwiedzających, ale zerowy jest ruch o tej godzinie, więc spokojnie mogę go zrebotować o tej.
Dobra, wszystkie już mamy praktycznie wciśnięte. Wszystkie wciśnięte już są. No i o 24 albo o pierwszej w nocy byśmy chcieli, żeby on się zrebotował. No to wybieramy pierwszą. Tutaj jest. Na tarczy. Nic już nie kręcimy tarczą. Musimy jeden ten dzyndzelek odhaczyć z powrotem. O. Jeden jest odhaczony. I on o pierwszej w nocy na 15 minut mi się wyłączy. I później z powrotem się załączy. Francja, elegancja. Mamy tak właśnie zrobiony nasz reboot serwerka. Przydatne urządzenie, proste. I co najważniejsze, to urządzenie Wam się nie zawiesi, bo tu nie ma żadnej elektroniki. To jest czysto mechaniczne urządzenie, jak kiedyś było w pralkach od firmy Montis. Model MT112. Także no, tym można sobie serwerek raz na jakiś czas rebotować. No, jedyna wada tego rebotu to jest to, że 15 minut będzie niedostępny, ale mi przy moim aktualnym ruchu to zbytnio nie przeszkadza. Także mam nadzieję, że się spodobało. Dzięki, do następnego. Cześć!